Dzisiaj nie o modułach Wi-Fi. Ostatnio pokazywałem taki moduł W T trzydzieści dwa E T H zero jeden i ten moduł nie pracuje mi poprawnie. Tu jeszcze raz wgram soft, ale już nie z Tasmoty, tylko ze Supli, bo prawdopodobnie tam była biblioteka przerabiana i tutaj nie ma zasilania P O E. To na, to na pewno. Pokażę Wam schemat w następnym filmie. No dzisiaj mam trochę pracy zawodowej i yy, zajmuję się pięć sterowników, yy, ale to nie przez Wi-Fi, tylko yy, czasówki, takie proste sterowanie do pięciu, nie, przepraszam, do piętnastu urządzeń. Więc teraz przyspieszę film, zobaczycie, jak ja to składam. Są czasówki, są przekaźniki, podstawki, terminale, no wszystko to, co mi jest potrzebne tutaj do y, zmontowania y, takich układów. No czasami, czasami takie sterowania są potrzebne tam, gdzie nie jest wymagane Wi-Fi, wiadoma sprawa. No i mam takie zlecenie, krótka seria, piętnaście sztuk, może będzie więcej. W każdym razie tym się dzisiaj zajmuję. Zobaczycie, jak to składam. Może coś na koniec powiem jeszcze na temat tego stero-, to, to sterowanie, które robię. Więc zabieram się do pracy, bo mam naprawdę mało czasu.
Kabelki oskuruję, rozdzielnicę zmontuję, każdy ruch, ruch precyzyjny. Klient mówi cyku, cyku, Waldek, elektryk w akcji. Na ratunek, na światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Cyku, cyku, kabelki oskuruję, rozdzielnicę zmontuję, każdy ruch, ruch precyzyjny. Klient mówi cyku, cyku, Waldek, elektryk w akcji. Na ratunek, na Światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Waldek elektryk w akcji, na ratunek gna. Światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Elektryk, obwód, tak, cyk, w akcji, na ratunek gna, gna. Światło świeci, prąd płynie, klient mówi cyku, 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 cyku. Cyku, cyku, obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, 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 cyku. Waldek elektryk w akcji, na ratunek gna. Światło świeci, prąd płynie i wszystko działa. Obwód tu, obwód tam, mówi zaraz to popodłączam. Akrobacje na drabinie jak w cyrku, a klient mówi cyku, cyku. Elektryk, obwód, tak, cyk, akcji, na ratunek gna, gna, ratunek gna. Adro, uśmiech klienta, który mówi cyku, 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 cyku.
No i widzicie, tak to wygląda. Komponenty na stole, przygotowanie przełączników, schemat na, na telefonie. No i piętnaście sztuk trzeba zrobić na samym początku. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Powtarzające się czynności. Taka podprodukcja na samym początku, no bo trzeba przygotować sobie linki, tulejki, odpowiednio później połączyć taki układ, yy, czasówka, dwa przekaźniki, trochę zugów czy terminali, tam różnie na to yy, mówią. I wszystko ma być montowane na szynie T H, nie na tej, ale tu mam zrobiony taki, yy, taki jeden przykładowy yy, właśnie yy, komponenty poukładane, które mają się powtórzyć piętnaście razy na razie, a później zobaczymy, jak to będzie więcej wyglądać, czyli jedno takie sterowanie do szafki, która już, już istnieje na obiekcie. No i taka dzisiejsza praca.
Pewnie dwa dni i to zrobię wszystko. Jeszcze każdy element muszę posprawdzać. Yy, sterowanie jest dwanaście volt, nie dwadzieścia cztery, tylko dwanaście volt. <clears throat> Schemat jest yy, mój, z mojego jakby pomysłu. No a że to zdało egzamin, to wszędzie będzie tak montowane. Odpowiednie tulejki, odpowiednie przewody, kolory tak samo, żeby było wszystko zrobione tak, jak powinno być zrobione. W sumie to będzie w szafie zamkniętej. Nie ma jakichś tam określonych, określonego wzoru, jeśli chodzi o te sterowanie, o mm, długości przewodu. Pierwsze, pierwszy sterownik był zamontowany, wszyscy zadowoleni, więc zrobię, robię kolejne. No i tak to wygląda.